Cześć siemanko, witam Was bardzo serdecznie. Witamy z naszej działaczki. Właśnie przyjechaliśmy przetestować nas, nasz nowy, stary sprzęt. Takiego złomka kupiliśmy wczoraj przez O L X-a za całe sto dwadzieścia złotych. <laughs> No ale trzeba trochę tutaj wykosić. Pieski szczęśliwe i zadowolone. Także będziemy testowali teraz, trochę rzeczy tam nie działa, trochę tutaj na miejscu naprawiamy, mamy jakieś narzędzia i staramy się to doprowadzić do jakiegoś, jakiejś użyteczności. Ona działa, chodzi, jeździ, to się znaczy. E, wszystko jest, tylko po prostu tam no, takie elementy się konstrukcyjne, nie konstrukcyjne, tylko e, jakby to nazwać, Jarek? Ty masz słowa na to. Estetyczne. <laughs> Estetyczne nie działają. No i jak w jakimś świecie, to śrubek pełno różnych, każda z, inne, z innej parafii. No zobaczymy, co to będzie. Serwis kosiarki zrobiony. Tak, więc po pierwsze, kosiarka cały czas kosiła na najniższym poziomie, czyli na jedynce, bo urwała się ta wajcha od tutaj panu, który nam sprzedawał, od zmiany wysokości. Naprawiliśmy to tak, że po prostu Jarek przywalił tutaj młotkiem, jest zahaczone na, na zawsze. No i dobrze, bo my nie, nie potrzebujemy tutaj na działce niższego koszenia, na najwyższym stopniu wystarczy, a kiedyś to się po prostu jakoś tam naprawi. Teraz miała być naprawa doraźna. Jest na trytytki zbiornik paliwa pomocowany, bo też był luźny, tutaj coś po, poszło. Jest napęd i no, napęd na jakieś tutaj wiązanie superanckie zrobione. Nie wiem, to zobaczymy, czy ten napęd faktycznie będzie funkcjonował, czy będzie działał. No i linka od odpalania była też zerwana, więc jest naciągnięta na nowo. No i teraz zobaczymy, czy to wszystko będzie działało. O, pod światło się nie da. Dobra, robimy test. Odpali, nie odpali. Za dużo to jest. O! Roxy, odejdź. Idź, Roxy, idź.
Aha, czyli jest jeszcze jeden serwis do zrobienia jest. No, takie coś mamy tu wplątane. <laughs> Dobra, kosiarka uwolniona jeszcze raz. Chyba ja muszę trzymać, co? Dobra, poszło, odpaliła. No i po takiej trawie jak tutaj jest, to co było skoszone, to jeszcze całkiem, całkiem, całkiem idzie. Jeszcze gdyby ten napęd działał, bo on tak nie, ta linka musi być bardziej tam profesjonalnie zrobiona, nie takie byle co, jak mamy teraz. Także czekajcie, odsunę się, bo chyba hałasuje ta kosiarka dosyć mocno. Nie, no tutaj to, co tu przekosiłam, to było ok. A, ja się odsuwam, a on przyjeżdża do mnie. <laughs> No wiadomo, no to nie jest taka trawa na, na taką kosiarkę, na pewno ciężej tutaj, ale e, jakbyśmy ten fragment tutaj po prostu z przodu działki sobie w miarę systematycznie kosili, ona by była w miarę krótka, to spoko, ta kosiarka da radę tutaj, e, no oby posłużyła. No, idzie całkiem nieźle. Ech. Problem jest tylko taki troszeczkę, że kosz, ten, on ma taki stelaż druciany i ten drut jest wykrzywiony delikatnie, przez co nie zbiera dobrze do kosza tą trawę. To znaczy, to nie ma jakiegoś większego znaczenia dla nas, tylko tyle, że kosiarka może by się mi męczyła po prostu przez to, że tam by się wiecznie nie zapychało wlot do tego kosza. No, a tak to idzie całkiem nieźle. Adrian, Adrian z Dziki w Ogrodzie, pytałeś, jak tam wygląda, że jesteś ciekawy, jak to u nas po takim koszeniu właśnie przez rolnika. No to taka jest różnica, że tu nie było koszone w ogóle od zeszłego roku. Tu przejechał rolnik, tak? To, to, to nam przekosił rolnik i tutaj jest trawa tak naprawdę po pas. A tutaj mamy taką, no nie wiem, tam może po kolana, miejscami delikatnie więcej. Także tu, gdzie mógł, tam przejechał i, i to tam skosił i to jest fajne. A to, <laughs> to jest nasze pole, tylko z truskawkami tak zarosło niestety. No nie, nie było możliwości przyjeżdżać tutaj, wypielić tego. Ja tam nie będę dalej wchodziła, nie chcę w tą głęboką trawę włazić. E, no niestety wszystkie truskawki nam zdechły i e, z tego względu, że tam była dobra ziemia, e, no, no to nam e, komosa po prostu wyrosła taka duża. Muszę to powyrywać, żeby się nie rozsiewało dalej. E, tak, no ta komosa u nas w ogródku tam w, przy domu też niestety nam zawsze umila życie. Także tak, tutaj, tak jak mówię, będziemy się starać jakoś to w miarę systematycznie ten przód, przód tutaj sobie kosić, a tutaj po prostu jak się da z tym rolnikiem dalej dogadywać, żeby kosił, to, to będzie ok. No, są te miejsca, gdzie on tutaj na pewno nie wiedzie, tak? E, tutaj, gdzie są te e, Te maliny posadzone, z malin to nie wiem właśnie, jeszcze tam dobrze nie zajrzałam, jak to wygląda. Drzewka, winogrona całkiem, całkiem przyzwoicie rosną. Tutaj też jest takie um, chaszczowisko z pokrzywami całe. Tutaj też są podnarzucane jakieś gałęzie różne, dlatego on tutaj nie mógł wjechać i przekosić tego. To też jeszcze będzie trzeba wszystko ręcznie tą kosą, ale już tą kosą spalinową zrobić. Już nie tą kosiarką tutaj nie będziemy wjeżdżać. Także tak, to jest ładnie tutaj zaczyna wyglądać. No, no i fajnie. Z tym koszeniem to nie jest ze względów jakichś estetycznych, żeby tutaj ładnie wyglądało. To nie, nie o to nam chodzi. Wiemy, że ta wysoka trawa też jest potrzebna, dlatego tę resztę działki nie będziemy tak wykaszać na pewno tutaj, na kró-, tak jak tutaj na krótko. Tylko kwestia jest tego, że po prostu jest zdecydowanie mniej owadów, mniej much, a tu jest dużo końskich much, tak zwanych końskich gzy, tak? To się prawidłowo chyba nazywa. No i one są, wiecie, te urządlenia, ukąszenia, ugryzienia są nieprzyjemne, a jak chcemy tutaj z dzieciakami przyjeżdżać, no to też musimy zadbać o to, żeby tutaj było w miarę, w miarę fajnie. No a planujemy jakiś mały wypad z namiotami sobie tutaj zrobić. Także chociaż ta część działki, żeby była tak dosyć fajnie wykoszona i no i żebyśmy mogli tutaj sobie po prostu odpoczywać, a nie się męczyć z tym całym robactwem, bo i much, i kleszczy, i komarów jest tutaj naprawdę zatrzęsienie. Dzisiaj nasz drugi już przyjazd na działkę. Pojechaliśmy do domu tam zjeść obiad i zrobić małe poprawki jeszcze w tej kosiarce. No i teraz napęd działa, kosi się zupełnie inaczej. Tylko tyle, że tego muchów <laughs> i innych rzeczy lata po prostu w powietrzu. Straszna ilość, aż mi do gardła chyba wleciała. <laughs> A tu nasz wierny pomocnik, jak zwykle. Gdzie masz piłeczkę? Dawaj, rzucimy. No, daj. Roxy, zostaw. Nie, zostaw. Roxy. No co to jest? Szarpanie? Przynieś. No, także akcja koszenia trwa. Teraz nie braliśmy tej kosiarki jednak, tej kosy spalinowej, żeby to pokrzywisko tutaj wykosić. A skupiamy się na początku na tym, co jest do zrobienia. Także tak. Działamy dalej.